Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dość nietypowe i rzadkie petardy BLITZCHLAGeny, które produkował Dextrin. Mianowicie za taką paczuszkę, gdzie mamy 10 sztuk, trzeba zapłacić około 17, 17,99, jakoś tak jest link, znajdziecie do nich w opisie. Dostępne na Pirohicie, nie wiem, czy jeszcze jakiś sklepie w Polsce posiada. I dla przykładu mogę wam coś takiego pokazać. Czyżby szata graficzna była znajoma tego słynnego niemieckiego moździerza? Tylko niestety w środku nie ma tego, co powinno być, ale też jest coś dobrego, umilającego życie. Dzięki Thompson za prezent urodzinowy. I teraz tak. Te petardy ciężko było dostać w Polsce. Nawet jak jakiś sklep przez jakiś czas je miał, dość krótko w ofercie, ale szybko zostały wysprzedane. Te petardy ogólnie można było kupić tylko i wyłącznie za granicą, a to są emitery. Polskie emitery. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tył i przód. Dextrin ściągał je do Bomba Shopu. Bomba Shop je po prostu wypychał za granicę i one były dostępne tylko i wyłącznie do zakupu za granicą. Niejednokrotnie męczyłem Bomba Shop, żeby mi posłali jedną chociaż paczkę, żeby sprzedali. Nie da rady, nie dla psa kiełbasa, do Polski ich nie sprzedawali. Oni sprzedawali za granicę i Polacy mogli kupić z zagranicy do Polski, dzięki czemu cena takich petard wzrastała drastycznie, bo dla przykładu jak taki moździerz kosztował 40-50 zł, a ściągając go z zagranicy trzeba było zapłacić 80-100 zł. No bo w tym momencie sprzedaż za granicę, tamten musi zarobić i z powrotem, wiecie, im więcej łap do wyżywienia, tym cena po prostu wzrastała. Ale fakt faktem, te moździerze przez jakiś czas były i nawet wiem, skąd były po prostu ściągane do Polski, ale tego wam nie zdradzę, to jest moja słodka tajemnica. Co mogę powiedzieć na temat tych petard? Na opakowanie mamy 30 gram, czyli mamy 30 gram neku. W co wchodzi w skład po prostu 10 petard. 10 petard podzielić przez 30 daje nam 3 gramy jedną petardę. Ile w rzeczywistości? Zobaczcie sobie tutaj. No, szału nie robi. Powiem wam, odpalałem już takie petardki niedawno w pile i powiem wam, że dość dobrze waliły i mają zieloną flarę, króciutki pisk i od razu dość dobry huk. Dlatego dzisiaj też to sobie porównamy pod ścianą płaczu, czy ścianą, gdzie odpalam sobie na decybelomierzu. Porównamy sobie do petard Uzi oraz do PS5. Petardy Uzi mają flarę i pisk i huk. Petardy PS5 mają huk, ale za PS5 też trzeba zapłacić około 17 zł za 10 sztuk, więc porównamy sobie, co bardziej się opłaca, czy te petardy, czy te petardy, bo PS5 mają niebieską flarę i efekt Titanium Salute, Blitzschlageny mają zieloną flarę i krótki pisk.
I sobie porównamy i wtedy zdecydujecie, czy jeśli chodzi o moc wypadają tak samo, czy na przykład ta jest mocniejsza, ta jest słabsza. Dzisiaj wszystko sobie to sprawdzimy. I powiem Wam co do tych petard, w środku takiej petardy. Ogólnie petardy wyglądają dość fajnie, muszę Wam przyznać, że petardka wygląda zacnie. Zobaczcie, taki BLITZCHLAGE. Tak to się wszystko prezentuje. Korpus w miarę twardy. Jakość wykonania można powiedzieć takie 7 na 10, bo ta etykieta mogłaby być troszeczkę lepiej doklejona. Z tyłu ten gips troszeczkę się sypie. No i duży mankament. Zobaczcie, jak jest obwinięty lont. To raczej tu jeszcze jest pół biedy, ale są petardy, gdzie po prostu ten lont jest cały zawinięty i za każdym razem trzeba to tak ściągać i podpalać. Mnie osobiście te bibuły denerwują. One tam podobno mają jakieś zadanie, nie zadanie, ale według mnie to jest denerwujące, bo podpalając, jeśli ktoś trzyma do ostatniej chwili albo chce rzucić petardę, no to nie widzi, w którym momencie, gdzie pali się lont. A tak po prostu widzicie, ile wam jeszcze lądu zostało. No ale wiadomo, no, nie powinno się odpalać petard z łapy, to jest dość niebezpieczne. No i w środku tej petardy lont schodzi. Nie wiem, czy to będzie to w ogóle widać. Zobaczcie, to jest w ogóle ewenement. To jest w ogóle ewenement. Dlaczego? Patrzcie, 3, 2, 1. Nie ma lądu. To już wiecie, po co jest ta bibuła w tych petardach, że trzyma lont. Nie ma lądu. Zobaczcie, jest dziura. Jest normalnie black hole. Widzicie? Jest dziura, a tak wygląda lont. I teraz o co tu chodzi? Petarda jak najbardziej nie nadaje się w tym momencie na karabinek. I teraz tak, tam jest taka plastikowa tulejka i w tej tulejce znajduje się troszeczkę mieszaniny odpowiedzialnej za flarę, a zarazem pod tą flarą znajduje się odrobina mieszanki odpowiedzialnej za pisk. I wtedy ten pisk się zapala, tego pisku jest dość mało i petarda dość szybko wybucha. Nie wiem, jak jest w ogóle w petardach Scream, bo tam jest chyba flara, pisk i dopiero huk. Tylko jest tam tak źle zrobione, że czasami ta flara po prostu zostaje wystrzelona, a tutaj jest jakoś tak to zrobione, takie fajne obejście, że flara, krótki pisk i jest od razu huk. To jest tyle, jeśli chodzi o takie długie machonego biadolenie. I tak w każdym razie mam nadzieję, że już wiecie, kto produkował te słynne, dobre moździerze. Komu możecie zawdzięczać fajną zabawę z tymi moździerzami. A ja biorę się powoli za testy. Nagrywam to, żeby nie było, w sobotę 23, tak? 23, a wy będziecie to oglądać w niedzielę 24. Na dworze jest aktualnie 0 stopni, dzisiaj nie ma wiatru, tak to bym wcześniej nagrał, ale jakieś tam przeziębienia, choroby. Kto obserwuje Machony Team, to wiedział, że aktualnie znów coś tam mnie rozebrało. Polecam Wam wbić jeszcze, zanim zaczniemy, na mojego Instagrama Machony 6 na 9. Tam wiecie Mniej więcej o nowościach, które aktualnie będę nagrywał, co aktualnie robię, itp., itd. Link do petard, oczywiście i do sklepu, gdzie kupicie bardzo dobrą pirotechnikę, znajdziecie w opisie. I ja kończę biadolić i zapraszam Was do oglądania.
Uzi. Niestety jestem zmuszony nagrywać w innym miejscu, mam nadzieję, że lepszym od mojego murku, bo tu jest takie dość fajne zabudowanie, bo w tamtym miejscu, dosłownie 100 metrów dalej, jest sekta wyznawcy słońca. Petarda Uzi. Petarda Uzi 127,3 i coś takiego przyleciało. Dobra, teraz lecimy z petardą. Teraz lecimy petarda Funkenschlagen. Petarda BLITZCHLAGE. Deutsche, Deutsche Liberade. Zostawcie łapę w górę. No ta pokazuje mi tutaj 120 decybeli, ale powiem wam, lepszy miała bas. Lepszy miała bas. No i teraz dla porównania PS5. PS5. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Ale pierdolnęło. Nie no, 125,8. PS5 wygrywa. Powiem wam, jest tam taka stara oczyszczalnia. To jest taki murek, widzicie? Taki murek, ale jednak tam, co sobie odpalam przy swoim murku, to jest swój murek. Tu jednak trochę ta ściana według mnie pochłania, bo czuć było takie mocne wibracje. Ale na chwilę obecną w teście decybelomierza wygrywa PS5. Uzi wypadło troszeczkę słabiej w realu, a na decybelomierzu wypadło troszeczkę lepiej. No jeszcze zobaczymy test na garnku i test właśnie będzie bardziej realistyczny i potwierdzi pewne teorie spiskowe. Teścik na wodzie. Oczywiście tutaj są ryby, jakby kto pytał. Jakby kto pytał, rybki są tam. I chlup. Długi ląd, ale ładnie, grzecznie się pali. Pali się cały czas w wodzie.
Czuć już ten klimat. Czuć już ten klimat. Siło, szaro, buro, zimno. Już czuć powoli zbliżającego się Sylwestra. Co do tej petardki, porównywalna jest do petardy Uzi. Troszeczkę mocniejsza jest. No plus taki tej petardy, że to już będzie taki retro zabytek, a Uzi jest ciągle produkowana. Pali się w wodzie, też na plus. I teraz lecimy moim orłem bagiennym przetestować sobie na garnku. No i zobaczymy. Zobaczymy. Dzisiaj akurat jest taka pogoda, że mi się nie chce nagrywać, bo jest zimno. Sami widzicie, jaka jest pogoda. No, jeszcze nawet to siedzie. Więc <laughs> widzimy się po krótkim cięciu, jak będę na polu bitewnym. Przyjechałem na moje pole bitewne, tam sobie już garnek w oddali stoi. W poprzedniej scenie, gdy tam nagrywałem wam i właśnie jakiś gość jechał Mazdą z wyznawców słońca, z tej sekty. Kamerę już sobie odstawiłem na boczek, but odczepuję z błota, a z krzaków wyskakuje jakiś dziadzia z telefonem i drze się do mnie, a w dupę se wsadź te petardy, jak nie masz gdzie strzelać. Na policję dzwonię! I wyciąga telefon i tak, wiecie, tak telefon trzyma i tak naciska, jak w starych telefonach, co trzeba naciskać na przyciski, tak, tak naciska. Ja się tak na niego popatrzyłem, jak jakiegoś niedorozwiniętego. Ja tylko mu grzecznie odpowiedziałem. A se dzwoń, konfidencie, drzwi zamknąłem i pojechałem, no kurde. Nie wiem, gościu jakiś ból dupy miał, że sobie odpaliłem 3 petardy? 4, dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, teraz następna scena, gdzie będziemy odpalać petardy pod tym garnkiem. Może być prawdopodobnie nie ma, będzie bez dźwięku. Zresztą zobaczę podczas montażu, bo to jest tak silny wiatr na tym polu, że nie chcę, żebyście słyszeli takie coś. Uuuu, takie wianie, więc jeśli będzie naprawdę dość uciążliwy ten dźwięk, to po prostu wyciszę daną scenę i wam podłożę po prostu jakąś muzyczkę. I od razu wam mówię, leci petarda Uzi, BLITZCHLAGE i PS5.
Ale zimno! Kurde! Jeszcze gdzieś tam przy lesie jak wiatr nie wieje, to jest gut gut, ale tutaj na tym szczerym polu jak wiatr zacina, to hu, hu, hu. A jutro będzie <coughs> No, więc tak. Uzi wypadły najsłabiej. Troszeczkę lepiej wypadły Bligenschlageny. No i bezkonkurencyjnie, miotając systemem <laughs> PS5 dały radę. PS5 naprawdę królewskie petardy. Więc teraz jak można ocenić te Bligenschlageny? Niestety, jeśli miałbym 17 zł, kupiłbym szarki. Kupiłbym szarki, bo są zdecydowanie mocniejsze, mają niebieską flarę i efekt titanium salute, który polecam po nocy. Jeśli chodzi o petardy Bligenschlageny, trochę się na nich zawiodłem. Trochę się na nich niestety zawiodłem, bo tak naprawdę lepiej kupić te z petardy Uzi, bo są tańsze. I macie 12 sztuk za 8 zł, a tutaj za 17 zł macie 10 sztuk. Ale jeśli ktoś zakupi te petardy, znaczy emitery, nie powinien aż tak bardzo na nie narzekać, w zależności jeszcze gdzie odpalać, jak będziecie odpalać między blokami, gdzieś tam w jakimś zagajniku. Jeśli będzie miał dźwięk, od czego się odbić, to naprawdę petardy wypadają dość zacnie. No ale są lepsze petardy, są troszeczkę słabsze petardy, ale więcej i taniej. Więc to niestety tym petardom muszę dać taką siódemkę. Myślałem, że Dextrin zrobi tak samo dobre petardy, jak zrobił swój moździerz niemiecki, Bligenschlagena, tego fajnego, zielonego, mocnego moździerza. I myślałem, że petardy poszły w tym samym kierunku, niestety za dużo, za dużo. Flara, pisk i tutaj jakby faktycznie miał chociaż te ze 2 gramy. Ona tam miała chyba złoty 60. Chociaż miał te za 2,2. Tyle ile miała FP3 NWP. Tak, drogie dzieci, FP3 NWP miała 2,2 grama neku, a nie 3. Tak jest. Bo ludzie ciągle żyją w przekonaniu, że ona miała 3 gramy. Ona miała 2,2 czystego kolumbijskiego czarnego flesza. <laughs> Dobra, to było na tyle, czyli siódemeczkę im daję. Aż takie super rewelacyjne nie są, ale też do najgorszych się nie zaliczałem, w szczególności w ciężkich czasach, gdzie po prostu jesteśmy zalewani no nie mogę powiedzieć tanią, tylko dziadowską imitacją petard, bo to już są takie czasy, że to nie dość, że jest drogie, to jeszcze jest dziadostwo. Petardy po pół grama. Ostatnio kolejny importer się znerfił swoje słynne petardy. Nie będę mówił po prostu jakie, ale zostały po prostu mocno znerfione. Kiedyś były 3 gramy, potem były 2 gramy, teraz jest pół grama.
To byłoby na tyle. Wbijajcie do sklepu Machony. Do sklepu Pirohit. <laughs> Do sklepu Pirohit. Instagram Machonego to jest Machony 6 na 9. Polecam tam wbijać. Zafollowować mnie, czyli polajkować, żebyście sobie mnie śledzili, co ja tam, co gruby sobie robi na bieżąco. I tyle. Życzę wam wszystkim przyjemnej niedzieli. Jak ten odcinek się pojawi na kanale o 8 rano, to będzie znakiem takim, że o 18 będzie jeszcze jeden odcinek. Ale to jak się wyrobię w sobotę z nagrywaniem, opowiem wam, że jest dość lipna pogoda. Może nagram jeszcze jakieś petardki i wam jutro po prostu wrzucę, żebyście nie mieli machony, kiedy petardy. A i niebawem zaczynają się wreszcie tygodniówki. Chyba już... Nawet nie wiem, czy w tym tygodniu, ostatni tydzień listopada tygodniówki, czyli będziecie mieli łącznie miesiąc, tydzień, wyrzutni tydzień, petard tydzień, chyba rakiet i tydzień zestawów sylwestrowych. Tak, tygodniówki i to wszystko było w wakacje nagrywane, więc będą magiczne komentarze, machony, skończ pierdzielić i dlaczego u ciebie jest lato, a u nas jest zima. Pozdrawiam was cieplutko i widzimy się na kanale Machony Live, gdzie robię aktualnie największy projekt ever, jaki tylko mógł istnieć, czyli karabinek 100-metrowy z 5000 petard. Elo! Benz!